Proszę Państwa, jestem naprawdę zaszczycony, że mogę dzisiaj z Państwem się spotkać. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć 3-4 bardzo krótkie historie z mojego życia, które miały radykalny wpływ na moje życie, na sposób myślenia i postępowania. Ale zanim o nich opowiem, chciałbym Państwa poprosić o pomoc. Mianowicie chciałbym, żebyście Państwo na chwilę, co nie jest trudne, <laughs> skoncentrowali swoją uwagę na mnie, popatrzyli i powiedzieli, kogo widzicie, co widzicie, jak wygląda człowiek, który stoi przed wami. Proszę? Całkiem nieźle. Fajny synek. Znasz mnie dobrze, zobaczymy po wykładzie. Z pewnością, myślę, co do tego nie ma wątpliwości, widzicie mężczyznę. Co można widzieć? Różową koszulę. Nie widać wprawdzie włosów, ale widać, że jestem łysy. A chciałbym pójść krok dalej. Czy może spróbujecie pofantazjować, jakim jestem człowiekiem? Jakim jestem człowiekiem, co na co dzień robię? Może ktoś? Coś? Proszę, czytaliśmy coś niecoś na ten temat, tak. Moja żona powiedziała, jak tak zapytasz, ci nie odpowiedzą. I znów, słuchajcie, miała rację. A co powiedzielibyście o tym, że kiedyś, może dawno, dawno temu, byłem katolickim księdzem, który biegał w sutanie po dworcu z wąchaczami kleju, z prostytutkami, z osobami bezdomnymi? Prawdopodobne, tak? Wygląda na takiego, taki biega. Proszę? Nigdy nic nie wiadomo. Dokładnie. A może taki inny obraz, a może dobrze byłoby mi jako postać ojca, który ma dwójkę małych dzieci, cudowną żonę, który wieczorem wraca do swojego domu i zamienia się w najlepszą zabawkę dla swoich dzieci. A może biznesmen, który prowadzi dużą organizację, dużą firmę? Każda opcja możliwa. Dokładnie tak. Mam nadzieję, że po tym naszym spotkaniu na niektóre pytania otrzymają Państwo odpowiedź. Może nie.
Ale powiem tak, że 4 miesiące temu organizowaliśmy takie duże spotkanie dla około 600 młodych ludzi. Puszczaliśmy film o naszej działalności i w którymś momencie moi podopieczni podeszli do mnie, to są gimnazjaliści, mówią: Panie Adrianie, panie Adrianie, mamy taką niespodziankę dla pana. Mówię, to super, to dawajcie. A mówię, nie, nie, proszę pana, panie Adrianie, to jest film. Mówię, no to dawajcie mi, ja tylko zobaczę w domu. Mówi, nie, ale panie Adrianie, my byśmy chcieli ten film puścić tak na koniec po wszystkim. Mówię, oj, nie, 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 nie. Co to, to nie. Natomiast w tym momencie, jak powiedziałem, że nie, podchodzi dyrektor jednej ze szkół i mówi: Adrian, wiesz co, myśmy to widzieli, przewidywaliśmy twoją reakcję, wiesz co, jest w porządku. Daj im taką niespodziankę zrobić. No i poszło. Zobaczcie.
Oddajmy cześć szalonym.
Niepoukładanym buntownikom, łobuzom.
Tym, którzy nie potrafią się dopasować.
Tym, którzy widzą inaczej.
To ci, którzy nie przepadają za regułami. Nie chcą szanować ustalonego porządku.
Możesz ich cytować, nie zgadzać się z nimi, wychwalać ich lub wieszać na nich psy.
Ale jednej rzeczy zrobić nie możesz. Nie zignorujesz ich.
Bo za nimi idą zmiany.
To oni popychają ludzkość do przodu.
I gdy niektórzy widzą w nich szaleńców, my widzimy geniuszy.
Bo tylko ludzie, którzy są tak szaleni, by myśleć, że zmienią świat, zmieniają go naprawdę.
Zmienił Pan nas, Panie Adrianie, i całe nasze życie. Dziękujemy.
Do tej pory myślałem, że ze Steve'em Jobsem łączymy tylko to, że byli ludzie, którzy ukradli moją firmę, którą stworzyłem od podstaw. Możecie sobie wyobrazić emocje, które mi towarzyszyły, jak zobaczyłem ten film. Wzruszenie, wściekłość, poirytowanie. Nie wiedziałem, co z tym wszystkim w ogóle zrobić. I gdy te emocje tak we mnie buzowały, w tym momencie dyrektor szkoły podchodzi i mówi: Adrian, nie wiem, co tam w tobie gra, ale dla nas i dla tych dzieci naprawdę jesteś ważny i wyjątkowy. I z tym nie możesz dyskutować na całe szczęście. Moi drodzy, dlatego chciałbym wrócić troszeczkę do początku, opowiedzieć historię, jak doszło do tego, że ci młodzi ludzie opowiedzieli pewną historię przez obraz. Tłem będzie jeden ze slajdów.
24 lata temu, gdy miałem 20 lat, przyjaciółka poprosiła mnie, żebym pomógł jej zorganizować Sylwester dla ludzi bezdomnych na dworcu katowickim. W tym dworcu katowickim nie, który teraz przechodzimy, przez który teraz przechodzimy, tylko tym 20 lat wcześniej. Niektórzy z was może tam gdzieś z rodzicami cmykali sobie tam do skarbka, natomiast tutaj starsi pamiętają, jaki to był katowicki dworzec. Było po północy i jednym z moich zadań polegało na tym, że rozlewałem gorącą herbatę do kubków. Ustawiła się dosyć długa kolejka, podchodziła jedna osoba za drugą, herbata była gorąca z takiego kotła, ją przelewałem ostrożnie, była gorąca, bardzo dobrze posłodzona, czy aż przesłodzona i z cytrynką. Ją tak nalewałem, kubek za kubkiem, kubek za kubkiem, kubek za kubkiem. Na końcu tej kolejki ustawiły się dzieciaki w kapturach. Oczywiście zaczął się szum, młodzież zaczęła prowokować osoby bezdomne, wyśmiewać ich, popychać. Pomyślałem sobie, mówi, będzie jazda za chwilę. Ale gdy podeszli bliżej, zobaczyłem ich jako osoby, które są zmarznięte, zziębnięte, co więcej, śmierdziały wtedy klejem. Gdy podałem im kubek ciepłej, gorącej herbaty, tej posłodzonej, tej z cytryną, gdy dmuchali i siorgali, na szczęście nic nie mówili. Zaczęliśmy powolutku oswajać się z sobą. Kolejna dolewka i kolejna dolewka. I gdy odchodzili, pomyślałem sobie, fajne dzieciaki. 3 dni później jeden z nich przyszedł do mnie, do akademika i powiedział: Adrian, chciałem cię zaprosić na spacer. Na imię miał Krystian, wszyscy go nazywali Siwy. Był to 10-11-letni wtedy chłopak, kieszonkowiec katowicki, chłopak, który był uzależniony od wąchania kleju. To był dzieciak, który tak naprawdę w 6. roku życia bodajże ojciec go wziął na pierwsze włamanie. I ten chłopak oprowadził mnie swoimi ścieżkami, swoimi ulicami. Pokazał mi jakieś piwnice, strychy, kanały ciepłownicze. Wchodziliśmy do melin, klatek schodowych. I moi drodzy, w tych wszystkich miejscach byli jego rówieśnicy. Dzieci, młodzież, która zazwyczaj była udurzona w kleju, w papierochach. I chcę powiedzieć, gdy to wszystko zacząłem oglądać, zacząłem się zastanawiać, o co w tym wszystkim chodzi. Co ja tam robię? Mam 20 lat, zaczynam studiować filozofię. Słuchajcie, rozczytuję się w wszystkich klasykach, Arystotelesie, Hipokratesie. Jestem zachwycony w ogóle bytem, niebytem, przestrzenią, transcendencją. I tutaj, słuchajcie, naprawdę ten wiek jest taki ważny, bo czułem wolność, bo mieszkałem, nie wiem, no, wyprowadziłem się z domu. Nie wiem, czy macie takie podobne jakieś doświadczenia. Niektórzy się tu uśmiechają. I to był taki moment i miałem prawo wtedy przeżywać siebie w ten sposób, że jak, nie wiem, przechodziłem obok wystaw, to co najbardziej w tych wystawach podobało mi się, to moje własne odbicie. Z akcentem na ja. To ja zmienię świat.
I chcę powiedzieć, po latach, z perspektywy czasu patrzę na to, że te dzieciaki sprawiły, że przestałem zajmować się sobą, a zacząłem się zajmować tak naprawdę drugim człowiekiem. Sobą i drugim człowiekiem. To jest takie pytanie, które wtedy nas w ogóle prowokowało do tego tak naprawdę, jacy ludzie na mojej drodze stają. Ci ważni, ci mniej ważni, ale istotni, którzy sprawiają, że się na chwilę zatrzymuję, że zmieniam rzeczywistość. Macie takich ludzi? W swoim sercu, głowie, przestrzeni? Może warto na chwileczkę do nich wrócić. Druga historia, nazwałem ją Stop. Zatrzymaj się. Ona jest bardzo podobna, aczkolwiek ma zupełnie inny wydźwięk. Pracowaliśmy wtedy całą dobę non-stop przez ileś czasu, ileś miesięcy. Byliśmy tak zapracowani pomaganiem ludziom. Byliśmy zapracowani pomaganiem ludziom. Opanowało nas taki rodzaj, nie wiem, mesjanizmu. Wydawało nam się, że my zbawimy świat. My zbawimy świat. Jakbyśmy zapomnieli, że już jeden człowiek zrobił to dawno, dawno, dawno temu i zwolnił nas z tego obowiązku. A myśmy bardzo ciężko pracowali. Mieliśmy bardzo wiele sukcesów. Każda nawet nasza porażka, która była, ona była jakby trampoliną do tego, żeby osiągnąć sukces. I nie wiem, na przykład włamaliśmy się do jakiegoś budynku, pustostanu, załatwiliśmy później tak zwaną legalkę, wyremontowaliśmy, po 2 lat powstał pierwszy ośrodek dla młodzieży w centrum miasta. Kolejny sukces. Biegałem, pomagałem, pomagałem biegając. To był chyba, to musiał być czerwiec, jak sobie próbowałem przypomnieć. To były ostatnie przygotowania do kolejnego wyjazdu z młodzieżą, bo zawsze próbowaliśmy wyjeżdżać z młodzieżą, żeby doświadczali czegoś innego, żeby mieli inną perspektywę. I gdy już byliśmy prawie gotowi, a wiedziałem jedno, że wyjeżdżamy z śmietanką katowickich łobuzów. Później się dowiedziałem, że czekał pół dnia na mnie. Miał 6 lat, na imię Piotruś. I gdy przechodziłem takim żwawym krokiem, jak zwykle, bo się spieszyłem, to wtedy Piotruś do mnie podbiegł i mówi: proszę pana, proszę pana, czy ja mogę z panem jechać? Mówię, no nie, bo mamy już komplet miejsc, już jest za późno. Proszę pana, proszę pana, ale ja chcę z panem jechać. Ja mówię, słuchaj, no ale no nie, bo nie, może za rok. A on z jeszcze większą determinacją mówi, proszę pana, ale ja chcę z panem jechać. I wtedy poirytowany mówię, słuchaj, ale ty jesteś za mały. Ty nie wąchasz kleju, ty nie kradniesz. A on na mnie patrzy i mówi, proszę pana, to ja zacnę. To ja, proszę pana, zacnę.
Te proszę pana to zacne gdzieś tu głęboko boli. To jest prawda, proszę państwa, że historia niczym Dawida i Goliata, jak mały sześcioletni chłopak potrafi zatrzymać rozpędzonego faceta. Kiedy krzyczy i woła, jakbym wtedy zapomniał na moment, na sekundę, że zapomniałem o tym, że dzieciakiem ulicy to nie jest koniecznie dzieciak, łobuz, ale to też jest dziecko, które ma 6-7 lat i które tak naprawdę straciło wiarę w dorosłych, ponieważ nikt go nie zauważył. To one popadają w depresję, ponieważ nikt ich nie zauważa. A on zawołał, ja jestem. Zauważ mnie. To jest ten moment, który jeśli nie udaje nam się złapać, tak naprawdę często nie udaje nam się zmienić kierunku w naszym życiu. Często nie udaje nam się zmienić cząstki świata. I kolejne pytanie o te nasze chwile, o te nasze sekundy. Ocieramy się ciągle. Wielu z nas pędzi, wielu ludzi wokół nas pędzi. To jest pytanie tak naprawdę, czy mamy doświadczenia, czy mamy odwagę iskrzyć innym, zatrzymywać innych, mówić stop, zostaw to dziecko, nie bij go. I ostatnia historia, bardzo ważna, która ukierunkowała moje życie. To wszystko tak naprawdę dzieje się tu w tym terenie, centrum Katowic. Szukaliśmy po raz kolejny dziewczyny 11-letniej, która uciekła po raz kolejny, po kolejnej awanturze w swoim domu. Nie było jej przez 2 tygodnie. Więc szukaliśmy jej wszędzie, cały dzień. Byliśmy zmęczeni bardzo i wieczorem, moi drodzy, nasza młodzież fantastyczna wymyśliła, mieli różne pomysły. I znaleźliśmy się na dachu jednej z katowickich kamienic. Zachodziło słońce, usiedliśmy, czuliśmy powiew świeżego powietrza. Było bardzo przyjemnie, leniwie. Patrzyliśmy na zachodzące słońce i zaczęliśmy, pamiętam, jeść parówki, które wcześniej kupiliśmy w jakimś sklepie. I tak się troszeczkę, słuchajcie, rozrzewniłem. I mi tak było dobrze. Już nie musiałem chodzić po tych rozgrzanych Katowicach. I nagle, patrząc na zachodzące słońce, zadaję pytanie, słuchajcie, jakie macie marzenia? I zapanowała cisza. Słyszeliśmy tylko gołębie gruchające i samochody gdzieś w oddali przejeżdżające. Patrzę na nich i mówię, co, nie macie żadnych marzeń?
Nie macie żadnych marzeń? I dalej słyszałem tą samą ciszę, przejeżdżające samochody z oddali i gołębie. I nie wiem, moi drodzy, czy nie mieli marzeń, czy wstydzili się mi je opowiedzieć. I wtedy rzuciłem, patrząc na wieżowce w oddali, mówię, a ja bym tak kiedyś chciał z wami pojechać w Himalaje. Minęło 20 lat od tego wydarzenia i dzięki życzliwym ludziom, fantastycznym ludziom, wyjechaliśmy już z innymi dzieciakami, z grupką dzieci z hałdy, tej naszej śląskiej z hałdy w Himalaje. Zobaczcie. Dzieciaki dotarły, słuchajcie, do najwyżej położonej szkoły podstawowej na świecie, Namcze Bazar 3440. Te nasze dzieciaki ze Śląska dotarły na pięciotysięcznik. I powiem wam, że ich determinacja, którą obserwowałem, była gigantyczna. To oni chcieli udowodnić światu, że nie muszą być bohaterami na swoich podwórkach, na placach zabaw, że naprawdę są dzieciakami, które stać na wiele i udowodniły to. A to był tylko wstęp. Nazywamy ich w ogóle przekornie ambasadorami niemożliwego, albo nie przekornie, nazywamy ich ambasadorami niemożliwego, ponieważ zrobili rzeczy niemożliwe. Oni stali się w szybkim czasie wolontariuszami Fundacji Pomocy Dzieciom Ulica. I ta młodzież w tamtym roku w grudniu napisała list, który zaadresowała do dzieci ze swoich podwórek, szkół, osiedli, do dzieci na Śląsku, w Polsce, w Europie, bo już z panem Buzkiem rozmawialiśmy, ale też do dzieci na całym świecie. Taki jest tytuł tego listu, adres. Jeśli nam się udało, a nie wierzyliśmy w siebie, piszą, to dlaczego tobie miałoby się nie udać? Wstań i szukaj dobrych dorosłych, oni istnieją.
List dotarł do wielu, wielu tysięcy dzieci w tej chwili. Film z hałdy w Himalaje zobaczyło kilkanaście tysięcy dzieci w całej Polsce. Ci młodzi ludzie udowadniają, że rzeczy niemożliwe stają się możliwe, a niemożliwe to tylko słowo, jak mówią w liście. Moi drodzy, chciałem podsumować pierwsze spotkanie ważnych ludzi w naszym życiu. Może warto do nich wrócić, pomyśleć też, dla kogo my jesteśmy ważni. Druga rzeczywistość, która nas otacza, to setne sekundy czasu, w którym się przemieszczamy. Setne sekundy czasu, który dla nas był, ale także czasu, który jeszcze przed nami. Bądźmy uważni, ponieważ nasze życie wymaga ciągłego kierunkowania. I ostatnia przestrzeń marzeń. Miejmy ciągle, wiem, że to wiecie, ale miejmy marzenia. Jedne są bardzo blisko, ale są też takie, które nie są na wyciągnięcie ręki. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.